Dzień dobry Państwu, nazywam się Łukasz Zielonka. W dzisiejszym programie sporządzimy makaron tagliatella Jacka, tak zwany. Do sporządzenia tego makaronu będziemy potrzebowali 100 gram makaronu tagliatella białego i zielonego. Po to jest biały i zielony, żeby po prostu nasz makaron był bardziej dekoracyjny. Drugim składnikiem będzie świeża pieczarka w ilości 3 sztuk. Trzecim składnikiem będzie szynka wędzona, groszek zielony zblanszowany, może być też świeży groszek, parmezan do wykończenia. W pierwszej kolejności nastawimy wodę na makaron. Naszą wodę solimy odrobiną soli. Czekamy do zagotowania i na wrzącą osoloną wodę wrzucamy makaron. Makaron będzie gotował się około 8 minut. W następnej kolejności przyrządzimy sos Jacka z tutaj przygotowanych składników. W pierwszej kolejności pokroimy pieczarkę w pół talarki. Po pokrojeniu pieczarki odpalimy patelnię, na którą dodamy odrobinę tłuszczu roślinnego, żeby zesmażyć naszą pieczarkę i resztę składników. Czekamy, aż tłuszcz się nagrzeje, wrzucamy pieczarkę, wcześniej przygotowaną szynkę i groszek. Sprawdzamy, czy tłuszcz jest nagrzany, wrzucając odrobinę pieczarki. Widzimy, że jeszcze nie. Na rozgrzany tłuszcz wrzucamy skrojoną pieczarkę, odrobinę podsmażając. Smażymy pieczarkę około 2-3 minut. Po tym czasie dodamy szynkę wędzoną.
Pieczarka delikatnie jest podsmażona. Dodajemy szynkę. Szynkę smażymy około 1 minuty. Po tym czasie dodamy zielony groszek. Do naszej podsmażonej pieczarki i szynki dodajemy zielony groszek. Groszek blanszujemy 30 sekund. Na rozgrzanej patelni z szynką i pieczarką. Po tym czasie dodamy 100 ml soku pomidorowego. To będzie baza naszego sosu. Dodajemy sok pomidorowy. Doprawiamy szczyptą soli, pieprzu. Gotujemy około 5 minut. W tym momencie zagęszczamy nasz sos zasmażką z mąki i z tłuszczu roślinnego. Dobrze rozprowadzamy zasmażkę w sosie, aby nie było grudek i posmaku mąki. Gotujemy minutę lub dwie, to w zależności od tego, jak rozprowadzi się nam zasmażka. Nasz sos do makaronu jest już gotowy. Odstawiam go na bok. Do wrzącej, osolonej wody wrzucamy nasz makaron tagliatella. Makaron z włoskiego pasta. Będziemy gotować go do momentu al dente, czyli pół twardy, pół miękki, żeby nie był rozgotowany, ani żeby nie był surowy.
Po około 8 minutach sprawdzamy, czy nasz makaron jest dobry. Warto go spróbować. Makaron jest już gotowy. Odcedzimy go i nastawimy nasz sos. Po odcedzeniu makaronu nastawiamy nasz wcześniej przygotowany sos na ogień, zagrzejąc go. Jeżeli widzimy, że jest zbyt gęsty, możemy uzupełnić to resztą soku, który zostawiłem do rozrzedzenia sosu. Sos jest za gęsty, uzupełniam go odrobiną soku, którą zostawiłem na początku gotowania sosu. Dodaję sok, czekam do zagotowania się sosu. Sos się nam gotuje, dodaję do gotującego się sosu wcześniej ugotowany makaron. Łączę makaron z sosem. Gotowy makaron wykładam do salaterki, starając się nie brudzić brzegów. Na koniec nasz makaron posypię świeżo startym parmezanem. Z serii pochodzi z Włoszech, tak jak makaron, typowo włoska kuchnia. Danie jest gotowe. Dziękuję, smacznego.